Dupa, dupa, dupa.
Cześć, z tej strony Igor, razem ze mną jest Antek i Brajan.
Cześć.
Cześć. Dupa, dupa.
Dzisiaj będziemy grali we FNAF 2 noc druga. I na razie namówiliśmy Briana, który jest oczywiście w pierwszym FNAFie cały czas chciał dwójkę, a jak zaczęliśmy nagrywać dwójkę, to mu się nagle grać nie chce.
Pecem specjalnym.
I dzisiaj nie jestem opętany.
O, dzisiaj nie jest opętany.
Nie, wcale.
Zachowuje się trochę dziwnie.
Podejrzane.
Na przykład zachciało mu się dzisiaj zagrać w FNAFa, mimo że jeszcze dzisiaj jakąś godzinę temu mówił, że FNAF jest strasznie nudny dla niego.
A jeszcze 3 godziny temu mówił, że chce zagrać, o ile zagram z nim w to co graliśmy.
O, The Forge. No ja grałem z nim, mi też to samo mówił, jak do niego zadzwoniłem.
No.
Lecimy z naszą drugą i powiem ci, Brajan, tu mam przerąbane, jest ciężej niż w naszej szóstej we FNAF 1.
Makuba.
Mhm.
Jakby co, ja mogę, jak chcecie robić tego, jak mu tam.
Właśnie, bo mam jeden sposób, który znalazłem na YouTubie.
Słuchajcie, słuchajcie.
Okej, posłuchajcie. Dwie osoby zostają w biurze, że jedna będzie marionetka, a druga będzie pilnowała, nie? I jedna
Mhm.
No, ja marionetkę.
osoba chowa się po drugiej stronie mapy w jakiejś kryjówce.
Nie.
Ale rozumiem, że tego nie robimy.
Nie no, możemy, tylko że już za późno.
To jest zbyt skomplikowane.
Ja mogę sobie pójść, żegnam.
Ja marionetkę, czekajcie, tylko sobie włączę dźwięk zobaczę.
A po co jest maska?
By chować się praktycznie każda animatronik ciebie zabije, jak jej nie założysz, gdy do ciebie podchodzi.
Co jest? Brajan, tak, boków na razie nie sprawdzaj, bo marnujesz tylko prąd. Sprawdzaj tylko co jakiś czas ten, to na środku.
To jest prąd? To jest prąd?
No, tylko Antkowi chyba pokazuje.
Jest. No mi pokazuje tylko.
No bo z nie wiadomo przyczyn tylko jednej osobie naraz pokazuje te baterie, więc... Ej, bo ja zegarka nie kupiłem.
To sprócone.
Czemu jest jakiś trójkącik? Czemu jest jakiś trójkącik w rogu?
To oznacza, że jak on się nazywał, Igor?
Ej, odpal, cześć.
Jak on się nazywał?
Jeszcze raz.
Igor nadchodzi. Jakiś trójkącik w boku ekranu.
Puppet.
Znaczy... No,
Trzeba naładować
I co?
i zawsze zapomnę, jak on się nazywa.
Puppeta. Bo Puppet to jest...
Ja się zajmuję ładowaniem papeta.
Znasz marionetkę, nie?
No.
To ją no to pokazuje, jaki jest dosłownie na minimalnej końcówce już jej Spirit Boxa. Nie Spirit Boxa, nie pamiętam, jak się nazywało.
Poczekaj, idę kogoś pisnąć taserem dla fanu.
Foxy'ego weź go walnij.
Właśnie, Foxy'ego sprawdzę tylko.
Nie, za bardzo obsrany jestem.
Bo Foxy nas strasznie denerwuje.
Za bardzo obsrany jestem.
O nie wiem, jak mogę sprawdzić tego Foxy'ego, bo co tam, gdzie jest ten Foxy, kamery nie ma.
On na kamerze nie jest.
Co to było?
O ty szmato, gdzie jesteś?
Balon śmieć to był.
Co on już zrobił?
Od razu mówię, nie sprawdzaj boków, Igor, ty też, nie?
Zaśmiał się. O!
Ha!
Śmieć!
Trzymaj.
Odejdź.
Jak ja kocham ten fajny dźwięk. Zamknij mordę, nikt cię nie lubi.
Kolej, balon śmieć. O, przechodził. Ej, odejdziesz?
Ej, dosłownie to jest popsuty chyba FNAF, bo pada tego Foxiego.
Ile mam jeszcze Ile mam jeszcze trzymać?
No właśnie, mamy taki problem, że... Ja trzymam. Mamy taki problem, że Foxy właśnie nie chce nam nigdy odejść. O, odszedł!
Z której strony? Z tej, dobra.
Balon z, bo jest z prawej.
I co? Ej, marionetka!
Marionetka. Ładuję. Antek, ja już ładuję.
Co z nim zrobić? Co z nim zrobić, bo jest
Bobac tu przyszedł.
O, maskę załóż.
Nie siedź na tym, kurwa!
Maskę wszyscy założyć. O, idziesz sobie. Da, zwalaj.
Won, już, już, won! Pizdu!
O, cześć!
No, co za szmata.
Antek, walnij go taserem, proszę.
A na Chickersa co? Na kogo?
Foxiego. Bo za chwilę nam się przez niego prąd skończy.
Jezus, jaki zestrałem.
<laughs> Ja też! Kurde, ale szkoda, że nie ten. Uważałbym na Chikę, bo ona się do Wenta za chwilę No. Marionetkę ktoś!
Ja zrobię.
A z której strony Chickers?
Chikę z lewej.
Z lewej. Lewej.
Z prawej stoi Bonnie.
We are cooked a little bit.
Yes, we are.
Ile ma procent?
Zero.
No.
Okej, czyli za chwilę nam się kończy. O, cześć!
No jeszcze Mangle.
Witaj, Mangle!
Przed Mangle się... Ej, przed Mangle to się maską ten, no.
Da, idę stąd chyba. Gdzie jest Mangle? Do kibla idę, walę to.
A!
Da, idę do kibla.
No ty szmato! Się kończy, to ta szmata wyłazi
A.
No.
Chica mi zrobiła John Cena.
Mi też.
Dobra, robimy ten plan, co ty mówiłeś.
A, czyli jedna osoba się chowa gdzieś na drugim końcu mapy i dwie osoby idą do tego.
Ja mogę. Ja mogę.
Ja nie chcę się kryć.
Okej, czyli ty ten i teraz my będziemy siedzieć w tym, będziemy normalnie grać, jakby ciebie nie było, a jak zginiemy, to ty jesteś naszym zapasowym planem.
Ja mogę się kryć. A gdzie mogę się w ogóle ukryć? Ja będę po prostu ciągle tam siedział.
Plan B. Antek będzie planem B.
Tak, więc po prostu ciągle tam siedział. I się chował.
Ej, do trzecia była, jak byliśmy.
Tak, my jak graliśmy, to do piątej raz dotrwaliśmy. Kurde,
No
Szybko tutaj czas leci.
prąd tutaj jest gówniany i nie da się go dokupić niestety.
oczywiście.
Szybko.
Czekajcie, jeszcze nie idźcie, muszę znaleźć jakąś fajną kryjówkę, gdzie mnie na pewno nie znajdą. Gdzie mogę się ukryć?
No nie wiem, szukamy.
Mam 390.
Okej, mógłbym pójść do tego, jak zaczniemy i tobie otworzyć kitchena.
Dobra.
Jak tylko rozpoczniemy.
Tylko rozpoczniemy.
Czyli na przykład niech... Dobra, ja bym rozpoczął noc, wziąłbym kij i tobie bym otworzył kuchnię.
Ej, co kupić?
Jeśli możesz, to trapa kup i go stawisz koło Foxy'ego, by się nie ruszył.
Dobra, bo mnie stać na 3.
Mnie dokładnie na jeden było stać. Mam teraz 0 dolców. Okej, idziemy dać dwa trapy do Foxy'ego.
Czekajcie, poczekajcie, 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 poczekajcie.
Idziemy. My damy dwa trapy koło Foxy'ego, by nie mógł się ruszyć.
My damy dwa trapy koło Foxy'ego, by nie mógł się ruszyć.
Chodź.
Chodź.
Ja idę się już ukryć.
Okej.
I będę czekała, aż ty mi tu otworzysz kuchnię.
To jest Foxy.
To jest Foxy.
Tylko uwaga. Ja wiecie, co mogę wam mówić?
Stawię drugi...
Drugi.
No jakżeś to postawił?
No jakżeś to postawił?
O.
Nie się tutaj w linii postawić!
Nie, tutaj w linii postawić.
Pokazywałem ci, gdzie można postawić!
Pokazywałem ci, gdzie można postawić.
A.
Ty jesteś jakiś inny.
Jest jakiś inny.
Szczerze? Mega śmieszne.
Zostajesz tu z nimi. O nie!
Tak. O nie!
Sam zostałem.
Sam zostałem.
No!
<laughs> Co zrobił?
Próbuję zamknąć te drzwi.
Próbuję
To kiedy dostanę te klucze?
Chwila. Zaniosę ci, tylko muszę dobra, zamykaj te drzwi.
Zaniosę ci, tylko muszę Dobra, zamykam.
Ja Antkowi zaniosę drzwi, te.
Ja Antkowi zaniosę.
No aha.
Gotów?
Tu.
Dobra, zostaw im
Czekaj.
Dobra, zostaw im już.
już te drzwi otwarte, mam to gdzieś.
Dobra, jej zamknął. O shit.
Dobra, idę z kluczami.
Dobra, idę z kluczami.
Będę się śmiała, jak Igor tu przychodzi, a tu nagle wychodzi mangle czy coś.
Cześć.
Chodź, chodź.
Idę. Masz.
Kto wchodzi w dwójce do kuchni?
Nikt.
Jaka kuki.
Serio? Nie? Serio? Nie?
No. Znaczy, nie widziałem przynajmniej, by ktokolwiek szedł.
Znaczy, nie widziałem przynajmniej, by ktokolwiek szedł.
Igor, za ile tutaj przyjdzie, żeby...
Coś mówiłeś?
Coś mówiłeś?
Coś mówiłeś?
Wentów.
O, czemu ty momenta nie pilnujesz?
Marionetkę.
Pilnujesz!
A przed nią jak się ochronić?
Co, papetem?
Jak wyjdzie?
Co, papetem?
No.
No, on, jak wyjdziesz, to już jesteś martwy. Właśnie o to chodzi, że musi się ładować, by nie wyszła, bo jak wyjdzie, to umierasz od razu.
Właśnie o to chodzi, że musi się ładować, by nie wyszła, bo jak wyjdzie, to umierasz od razu.
Antek, Brian, nie
Kurde, tyle...
Czyli nawet potwór wylatuje.
sprawdzaj tych, będziemy ich widzieli, jak idą w stronę wentów na głównym.
Będziemy ich widzieli idą w stronę wentów
Się sprawdźcie, czy ktoś z tych.
Jeszcze nikt z nas nie zdechł.
Jeszcze nikt z nas nie zdechł.
Znaczy zlazł przez scenę, który...
Ze sceny? Sprawdzam.
Do sceny?
Nie, wszyscy na scenie.
Nie, wszyscy na scenie.
Dobra, czyli na razie się nie muszę bać. Obstawiam, że tak do drugiej co mogę pochillować, a potem jest szansa, że to jakiś animatronik wejdzie.
Tak mogę pochillować, a potem że to jakiś
Brian, nie pilnuj boków, tylko środek się sprawdza.
Nie pilnuj boków, tylko środek się sprawdza.
W ogóle czemu nie usiądziesz?
W ogóle czemu nie usiądziesz?
Jest fajny klimat tego.
Jest fajny klimat tego.
Prawdziwego FNAFa.
Prawdziwego FNAFa.
Ja tu będę stał. Nie musisz zużywać.
A, o, dobry pomysł.
A, o, dobry pomysł.
Szczerze?
Okej, Foxy próbował nas zaatakować.
Przez co?
Słyszałem, że trap się zamknął.
A.
Trap się zamknął, więc próbował się ruszyć, ale się nie ruszył, bo trapa na niego stawili. Balon śmieci.
Jak mi tu jakaś szmata wejdzie, to mu zawalę z tasera.
Marionetka! Foxy!
No nie, te dwa trapy na... A no racja, bo ty gównianie tego trapa postawiłeś. Zapomniałem.
Zapomniałem.
Brian, to twoja wina, tak to by nas już nie zaatakował.
Obsrałem się go. W następnej rundzie mogę...
W następnej rundzie dobrze ustaw trapa.
Dobrze ustaw.
No balon śmieć!
No balon śmieć!
Odejdź!
Odejdź!
Ciekawe z jaki z animatroników może
Pierdzielnąć go taserem?
Nie, go łatwo jest ochronić.
Nie, go łatwo jest.
Foxy, weź marionetkę, bo ja Foxy'ego
Ej, marionetka!
Bo ja Foxy'ego pilnuję.
pilnuję. Okej, odszedł sobie.
Okej, odszedł sobie.
Jak robić?
Normalnie, normalnie wiesz jak marionetka.
Nie wiesz jak ma...
Zaraz uwolni Brian Puppeta, bo nie wie, jak się to robi.
Nie, już wiem.
O, cześć Chica. A dobra, on nara...
O, cześć Chica.
O, Bonnie.
Dobra, on nara... O, Bonnie.
Super jest.
Nie śmiałbym się, jakby Brian nagle Puppeta uwolnił.
Ile to trzeba spamować?
O, spam...
Ile to trzeba spamować?
Ale ty masz trzymać!
Ale ty masz trzymać!
A.
Brian naprawdę nie ogarnia.
Nie ogarnia.
O, balon śmieć.
No! Masz klikać.
Masz klikać.
Ja się tu bawię pieniędzmi.
Brian?
Brian?
Będziemy widzieli, gdy przyjdziesz.
Będziemy widzieli, gdy przyjdzie.
Nie, nie, nie kamp tam na niego.
Nie kamp.
No fuck you!
No fuck you!
Ile ich?
Foxy? Foxy? Foxy?
Ile ich?
Foxy.
Cała armia.
Oj, oj, nie, nie, 20 zł.
Chica poszła.
Chica poszła.
Marionetan.
Proszę.
Marionetkę proszę.
Słyszałem,
Jak tylko wyjdziesz z tego, to maskę załóż, proszę.
Weź
By się pozbyć balon śmiecia.
Balon śmiecia.
Żegnaj balon śmieć.
Nie, ja nie chcę
Czego nie chcesz?
A ja chcę.
tu być.
Proszę, zgodziłeś się.
Czy tam jest chicken?
Zgodziłeś się.
Czy tam jest chicken nugget?
Ej, możecie spróbować iść do mnie, ale i tak zginiecie po drodze.
No nie, bo obydwa wenty są zajęte i Freddy jest na środku.
No nie, bo obydwa wenty są zajęte i Freddy jest na środku.
O, cześć Boniacz.
O, cześć Boniacz.
Jak się tylko dowiem, że nie założyłeś maski, to się wkurzę.
Tylko dowiem, że nie założyłeś maski.
Okej, założyłeś. O, Chica od razu też sobie poszła.
O, Chica od razu też sobie poszła.
Ja idę już.
Nie ty idziesz niby.
A.
Brawo ty. Brawo ty.
Co za zbieg okoliczności, że...
Obsrałem się.
Okoliczności, że...
O, O!
A tobie co? A tobie co?
Nie, bo Freddy mnie zaatakował ten sam czas, co musiałem zestartować papeta.
Nie, bo Freddy mnie zaatakował ten sam czas, co musiałem zestartować papeta.
No ty mały śmieciu.
No ty mały śmieć.
Foksiacz.
Foksiacz.
Szczerze? Mega mocno.
Mega mocno.
Dobra, już nie będę.
Dobra, już nie będę.
Jak go niby oślepia światło, skoro nikiem nieżywy.
No, trzymamy światłem.
Trzymamy światłem.
Ale jak go niby to oślepia?
A bo ten jak to.
A bo ten jak to.
Bo on ma inaczej oczy, dlatego też maska na niego nie działa, ponieważ nie ma wmontowanych specjalnych tych
Bo on ma inaczej oczy, dlatego też maska na niego nie działa, ponieważ nie ma wmontowanych specjalnych tych
face
Czujników.
face
recognition. Nie pamiętam, jak to się mówiło.
recognition. Nie pamiętam, jak się mówi.
No odejdź, Foxy, bo muszę papeta!
No odejdź, Foxy, bo muszę.
Dobra, Foxy mnie zabije, ale przynajmniej papet nie zaatakuje.
Dobra, Foxy mnie zabija, ale przynajmniej papet nie zaatakuje.
O, odszedł sobie. Ale Chica tu jest.
O! O, shit.
O, shit.
Chica?
Chica?
Dobra, teraz, Antek,
Ostatnie
Dobra, teraz wszystko w twoich rękach, bo światło mi nie działa, teraz jedyne co robię to
wszystko w twoich rękach, bo światło mi nie działa, teraz jedyne, co będę robił, to papeta i będę najwyżej w ostatniej chwili te robił.
papeta i będę w ostatniej chwili
O, Chicken Nugget, ten jakiś dziwa. Nie pamiętam, nie wiem, jak on ma.
Z pierwszej?
Pierwszej?
Jak oni...
Jak oni...
Wizard.
Ten na suficie, który jest.
Mangle?
No, chyba.
To jest dla ciebie
To dla ciebie
O, Foxy.
Foxy, a nie. Myślałem, że Mangle to Chica?
Myślałem, że Mangle to Chica?
Naprawdę?
Nie, bo tu jest Mangle, Fox. Mangle jest w innym teraz. Chica przy wencie se stoi.
Foxy.
Foxy?
Antek, wszystko w twoich rękach.
Ej.
Wszystko w twoich rękach.
Antek to sobie tutaj chillował przez co.
No ja tu czekam.
Antek,
Ja se chilluję, czekam tylko aż
Ja to chilluję,
wszystko w twoich
któryś tu wejdzie.
Wszystko w twoich rękach.
rękach.
Na spokojnie, jak tu coś wejdzie, to usuwam z tej zero.
na spokojnie, jak wejdzie, to usuwam z tej zero.
Ty masz zero?
Ty masz tasera?
No.
Skąd ty zero wyczesnąłeś?
Tasera wyczesnąłeś.
Chwilę.
O.
Jej! Za pierwszym razem!
Tung tung.
A nie, za drugim.
Nie, za drugim.
Jej! Ale i tak wygrałeś.
Tak.
Okej, no to
Jeszcze.
Okej.
od razu zrobiłem kolejną noc, czy...
Tak, jeszcze jedna.
Dawaj, to za krótko trwało.
Dobra, ale zrobię to na innym odcinku już.
Dobra, ale zrobię to na innym odcinku.
Ja jeszcze chyba
Ja jeszcze
O!
Ciekawe, że jeszcze tej zero użyłeś.
Ciekawe, że jeszcze tej zero użyłeś.
Możliwe, możliwe.
Dobra, więc to by było wszystko na mój odcinek, no i pa pa!
Dobra, to by było wszystko na mój odcinek, no i pa! Pa!
Tung tung sahur.
Mnie też to by było na tyle i śrutu do majtki.
O ty, Brianie! Zapomniałeś? Podpisałeś kontrakt.
Tak.
Dobra, zanim zagramy, Igor, tworzymy miniaturkę już?
Jaki kontrakt? Poczekaj. Nie pamiętam.
Pa!
Jak